Krótkie połączenia, można zadać dużo pytań. Ja staram się na wszystkie odpowiedzieć, może nie tyle, że bardzo szczegółowo, ale żeby dać Państwu ten ogólny obraz Państwa przyszłości. Tak jak mówiłam o ogólnym znaczeniu czwórki pałek, może to być, mimo tego, że jest to karta pozytywna, może być kartą dla nas osobiście dobrą bądź złą. Zależy, czy jesteśmy osobami, które szukają wiecznie nowych wyzwań, czy jesteśmy osobami, które chcą dojść do określonego celu i potem spokojnie zająć się może bardziej osobistą sferą, troszeczkę odpocząć i zacząć żyć łagodniej. Również czwórka pałek oznacza, że nadszedł czas żniw, czas zbiorów, czas, kiedy należy się radować, konsumować te dobra, na które wcześniej sobie zapracowaliśmy, i taki właśnie czas radości. Dosyć podobna w wymowie, przynajmniej pod tym względem, do karty cesarzowej, kiedy to yy, wiemy, że cesarzowa w kartach Waite'a przedstawiona jest jako osoba, która wręcz tak półleży na tronie, yy, jest przy niej zboże, są grona, jest strumyk, czyli wszystkie dobra, które mogły być, zostały już zdobyte, a teraz nadszedł czas na świętowanie, na odpoczynek. Również czwórka pałek niesie ze sobą yy, no, taką wizję naszej przyszłości. Jeżeli osiągnęliśmy w danym momencie jakiś cel i pytamy się, co dalej, karta ta upomina nas, że należy przez jakiś okres czasu cieszyć się osiągniętym celem, a niekoniecznie wyszukiwać sobie nowe obszary, w którym, w których moglibyśmy zdobyć coś nowego. Ta karta również pokazuje nas jako człowieka, który dzięki własnym y, zasługom, własnym przemyśleniom, własnej pracy doszedł w to miejsce, w którym y, jest obecnie i że to miejsce można uznać za sukces. Y, Sukces jest to y, takie bardzo ogólne określenie, ponieważ dla jednych z nas będzie to y, dobra, pozytywna rodzina, dla drugich zdobycie pracy, która bardzo nam odpowiada, nawet jeżeli nie finansowo, to przynajmniej w aspekcie tego, co robimy. Sukces nie ma swojego wymiaru. To jest słowo każdej osobie przypisane w zupełnie inny sposób. Natomiast karta czwórki pałek pokazuje, że my ten własny, osobisty sukces osiągnęliśmy. Jeżeli chodzi o sprawy dotyczące współpracy, czwórka pałek pokazuje harmonijną współpracę z otoczeniem, z ludźmi i z naszego domu, i z naszej pracy. Jest to bardzo taka stabilna karta, jako że jednak symbolizowana jest przez czwórkę, przez liczbę ziemi. Mówi o uziemieniu, o tym, że nie jesteśmy osobami, które gdzieś tam zbyt mocno wzlatują w przestworza.
Do związków również może ta karta oznaczać tworzenie wspólnej przyszłości i bardzo często w układach partnerskich pokazuje wspólny dom. Także taki domek często nie mieszkanie, tylko wolno stojący, ponieważ te cztery pałki ograniczają naszą własną i swobodną przestrzeń. Jeżeli jesteśmy osobami samotnymi, karta ta prognozuje założenie rodziny, założenie związku. Jeżeli pytamy się o nastawienie do nas drugiej osoby, zazwyczaj mówi nam o tym, że nasze oświadczyny, czy to już małżeńskie, czy to wyznanie miłości zostanie przyjęte i odwzajemnione. Jeżeli chodzi o sprawy dotyczące zdrowia, to czwórka pałek bardzo często tyczy wszelkich spraw związanych z tkanką mięśniową, czyli tutaj również możemy mówić o sprawach dotyczących serca, ale najczęściej w momencie, kiedy stanie czwórka pałek w sąsiedztwie karty trójki mieczy, która to trójka mieczy wskazuje nam typowo na ten nasz organ, na nasze serducho. No i tutaj możemy mieć problemy z tkanką mięśniową dotyczącą serca. Również mogą być to wszelkiego rodzaju zapalenia mięśni. I na przykład jeżeli czwórka pałek stanie przy dziesiątce pałek, która to jest kartą przeciążenia, przesilenia i takiej już niemocy, może świadczyć o tym, że tyle się napracowaliśmy fizycznie, że teraz będziemy dosyć długo dochodzić do tej fizycznej równowagi i może nie są to zapalenia mięśni, ale na pewno będziemy czuć się no, dosyć niekomfortowo, nie mogąc wstać z łóżka po właśnie po przesileniu. Jeżeli chodzi o problemy mięśniowe, to jako pałki, jako żywioł ognia, również mogą mówić o wszelkiego rodzaju zapaleniach, a czwórka pałek również pokazuje zapalenia gardła, ale takie, które nie są wywołane wirusami i chorobą, tylko raczej takie, które również są z pewnego rodzaju, wynikają przeciążenia, czyli na przykład dzień wcześniej mieliśmy ważną konferencję, na której musieliśmy przedstawić bardzo, bardzo długi referat. Jeżeli rozmawialiśmy z kimś intensywnie do trzeciej rano i później głos odmawia nam posłuszeństwa. Także na to trzeba zwrócić uwagę przy sprawach zdrowia. Natomiast jeżeli czwórka pałek pojawia się w układzie na zdrowie, jeżeli chodzi o czakramy, to wtedy nie musimy jej koniecznie rozważać jako karty dotyczącej problemów z mięśniami, chyba żeby stanęła w czakrze pierwszej, czakrze podstawy, która to odpowiada za kręgosłup, stawy kości i mięśnie. Natomiast we wszelkich innych położeniach karta ta raczej oznacza przesilenie, ale w tą dobrą stronę, czyli jeżeli jesteśmy chorzy, nasza choroba osiągnęła już swoje apogeum, swój szczyt i teraz już w zasadzie czeka nas tylko wyleczanie i zdrowienie. Także czwórka pałek jest dość pozytywną kartą. Jeżeli pojawia się zdrowotnie u dzieci, wtedy należy zwrócić uwagę na rozwój masy mięśniowej, czy tutaj nie ma jakiegoś zaburzenia, czy wszystko jest w porządku, czy te dzieci nie są za chude, czy nie są za grube. Trzeba to porównywać z tymi lekarskimi skalami i po prostu zwrócić na to uwagę i dostosować sposób życia, sposób żywienia do własnego dziecka. Także karta również może ostrzegać przed takimi problemami u młodszych dzieci. Jak Państwo wiedzą, dzieciom w zasadzie nie stawia się kart, ale o tym za chwilę po przerwie, na którą zapraszam.
Dosi to warzywa uprawiane z miłości do natury. Pyszne, pełne witamin i proste w przygotowaniu. Warzywa Dosi.